Witam serdecznie na indywidualnej wystawie Katarzyny Kulpy. Odwołuję się do platońskiej koncepcji filozoficznej, która polega na takim wydobywaniu emocji, które, emocji, doświadczeń, które są jakoś głęboko zakorzenione w naszej podświadomości.
Tak pięknie to już powiedziano o moich pracach, że ja planowałam już o nich nie opowiadać. Z myśl takiej zasady, a może nadziei na to, że one się obronią same. I też bardzo nie lubię ich tłumaczyć, bo mam nadzieję, że umożliwiają własną Państwa interpretację. Jeżeli chcecie coś więcej o tym, co czuję, kiedy maluję albo dlaczego maluję, to zapraszam do ostatniej sali. Może już nie teraz, a na końcu. Tam będzie można co nieco przeczytać.